Uprawa pomidorów w szklarniach staje się bardzo problematyczna z uwagi na koszty. Producenci, ograniczając wydatki, sprawiają, że warunki panujące w obiektach są dalekie od ideału. Dobrym rozwiązaniem może być uprawa odmiany Framboo. O szczegółach opowie Wam za chwilę Mariusz.
Zobaczcie, jak prezentuje się odmiana Framboo pod koniec października, która była sadzona na cykl jesienny w ostatnim dniu czerwca. Jak widzicie, od końca do końca piękne, bardzo dobrej jakości owoce. Obiekt wysoki, w pełni zautomatyzowany. Niestety warunki są takie, że to ogrzewanie jest bardzo ograniczone, a mimo wszystko odmiana Framboo wyśmienicie sobie daje radę. Ma piękne, wyrównane, wybarwione owoce bez mikrospękań, grona regularne do samego końca. Zobaczcie, jak pięknie odmiana Framboo prezentuje się na koniec października w szklarni, w której warunki naprawdę są hardkorowe. Podstawowe cechy, na które chciałbym zwrócić Waszą uwagę, dotyczącą owocu tej odmiany. Kolor, który jest piękny, malinowy, wyrównany. Połysk, który dodaje uroku temu owocu. I szypułka, która równie jest bardzo atrakcyjnie zielona, długa i przyciąga oko. Odmianę Framboo cechuje nieprzeciętna trwałość. Wytrzymuje bardzo długo po zbiorze. Rekomendujemy ją także jako odmianę, która ma możliwość mechanicznego sortowania, co świadczy o tym, że jest to owoc bardzo trwały zarówno na uszkodzenia mechaniczne, jak i możliwość dłuższego przechowywania. Owoce Framboo są bardzo wyrównane. Ułatwia to bardzo zbiór, ponieważ podczas jednego przejścia można już przygotować produkt posortowany na kalibry.
Problemem niektórych odmian uprawianych w cyklu jesiennym bądź przy ograniczonym ogrzewaniu są mikrospękania na owocach. Owoce odmiany Framboo nie mają takiej tendencji. Mimo niekorzystnych warunków uprawowych w cyklu jesiennym, dużych wahań temperatury między dniem a nocą, owoce nie mają mikrospękań. Dzięki temu do końca sezonu możecie cieszyć się owocami najwyższej jakości. Wymieniłem Państwu cechy dotyczące owocu i na koniec chciałbym jeszcze kilka słów dodać na temat rośliny, ponieważ Framboo uchodzi za roślinę łatwą w produkcji i w prowadzeniu. Dlatego kilka cech, które tą roślinę wyróżnia. Cechy, które tutaj wypisałem, czyli kompaktowość, łatwość w prowadzeniu rośliny i zwarte grona bez tendencji do załamywania, dają możliwość uprawy tej odmiany w różnych warunkach pogodowych, jak i w różnych typach obiektów. Na koniec jeszcze jedna ważna informacja, szczególnie w tych trudnych czasach, mianowicie cena nasion została obniżona. Ze względu na to, że producenci szukają oszczędności wszędzie, wiemy, jakie są dzisiaj ceny miału, więc my także, wychodząc naprzeciw naszym producentom, obniżamy ceny, żeby mogli wybrać najlepszą odmianę w najlepszej cenie do swoich obiektów.